Siema widzowie, witajcie na moim kanale. Dziś przyszłem na taką inną trochę plażę, oddaloną, kurde, oddaloną tak, nie wiem, o dwa trzy kilometry od tam, bo, bo, bo tam jest port, to tam, tam jest dźwig, można zobaczyć, nie? Tam stoi dźwig i tam za, za dźwigiem jest ta plaża Zatoka, co wam pokazywałem. A teraz właśnie na, jestem na takiej na innej plaży w Syberii, przyjechałem tu rowerem. O, tam, tam leży mój no, rower, rower, nie? I, i właśnie tu jest taka plaża, że yy, to jaka plaża, no historię. Dziś chciałbym wam pokazać plażę znajdującą się o, znajdującą się o osiemset metrów od, od Kuźnicy, osiemset metrów od, od Kuźnicy, czyli stamtąd osiemset metrów. Yy, jest to, uwaga, plaża o nazwie Syberia. Woda w zatoce jest, jest bardzo płytka, jak widać. Dobra, sobie przejść tu. Woda w zatoce jest bardzo... Fu, tylko się tak telefon. Jest bardzo płytka. O, to sami zobaczcie, tu, tu. O, idziesz, nie wiem, my jesteśmy już kurde, ze sto metrów od plaży, zobaczcie, jakaś, jakaś płytka woda. I, i jak będziecie tam iść, to, to normalnie będzie normalnie woda po kolana. I dalej to jest właśnie Syberia, taka dzielnica z plażą. No a jest taka świątynia, świąt, świątynia dla kitesurferów. I tutaj jest nawet wiatr nie, nie, nie niezwykle sprzyjający. O! Kitesurfing, takie coś, tam jest taki spadochronik widać i tam jakby taki typek się trzyma na takim snow, snowboardzie jakby i, i tego ciągnie. Właśnie mówię, że, że, że to jest taka ideal, idealna świątynia dla kitesurferów, do, bo, bo tu w lato naprawdę się roi od tych, od tych spadochronów. No a jest normalnie niebo kolorowe. W, i, I wysokość Syberii znajduje się no się tak na, na poziomie morza, w tym stylu. Aha. I, i, i tu jest właśnie ym, dobra, jeszcze raz. Tu jest właśnie taka mielizna, nie? Mielizna, no a że płytka woda. I, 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 i oni to, to, to nazywają piaszczyst, nie, bitwa mielizna. Bitwa mielizna, no. I, i w zeszłym roku uczyłem się surfować no, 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 na, na tym, no, na żaglu, nie, nie, nie na spadochronie. Uczyłem, uczyłem się surfować i, i właśnie jak surfowałem, to, to widziałem, że to jest spadochronów wszędzie, tu.
Nie, i tu, tu jest pełno sportów wodnych, spadochronów. Y, i z, i z Syberią mo- można na, naprawdę się, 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 się zachwycić. No, no naprawdę, jest, jest, jest to ładna plaża. O i, i jako ciekawostkę w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku ym, doszło, doszło do wypadku z samolotu wojskowego M I, muszę przypomnieć, M I G, M I G dwadzieścia jeden spadł, spadł w okolicach Zatoki Syberii, spadł w okolicach Zatoki Syberii. Wła-, właśnie tutaj i właśnie nie wiem, czy go wyłowiono, czy nie. Nie, nie wiem, czy, czy, czy go wyłowiono. Chyba wyłowiono, bo by... No ja, no bo wyłowiono go, albo jakby motorówki ten, to, to, to by się zahaczyły o to. I, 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 i jeszcze jedna ciekawostka. Yy, w tamtą stronę, w, ta, w tamtą stronę morza jest, jest właśnie wrak, nie tego samolotu, wrak, wrak łodzi podwodnej. Wrak ło-, łodzi po-, po-, podwodnej. W tamtą stronę. I właśnie jak ja surfowałem na tym żaglu, nie na spadochronie, to właśnie ja z trenerem, bo miałem trenera jeszcze, płynąłem w tamtą stronę, w stronę morza. I, i właśnie ja, ja miałem okazję właśnie zobaczyć ten, ten wrak, bo, bo, bo normalnie, bo normalnie tam, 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 tam części z niego wystają, tak, tam jest płytko, części z niego wystają i właśnie tam jest taka y, atrakcja turystyczna. Tam, mm, tam też się dowiedziałem, że tam łodzie pływają, nawet to, to, to podpływają, ale tak maksimum na pięćset metrów bliżej nie można, bo, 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 bo wtedy jak się zahaczy, to, to może się y, wiertło popsuć. I nie no, wiertło, tylko to się, się kręci z, z motorówki, nie wiem, jak silnik, co to tam jest. Bo może się popsuć i po prostu ktoś nie, nie, nie dopłynie, nie? I tam też, no jak mówiłem, płynąłem, bo właśnie ja, ja miałem okazję zobaczyć ten, ten wrak. No i, no i co? Ej, bo właśnie nie, nie powiem, jak ten wrak się, się nazywa. Yy, już tak, nie wiem, zapomniałem. W następnym filmie wam powiem. Ale właśnie w tam, tamtą stronę jest wrak. No, co widzowie, mam nadzieję, że, że wam dużo powiedziałem. Syberia, Syberia to, to jest plaża i ta dzielnica, dzielnica oddalona od Kuźnicy o, o osiemset metrów. To, to jest jakby świątynia dla, no a dla, dla tych właśnie spadochroniarzy, to nie nie spadochroniarzy, tylko widzicie, tutaj jest taki spadochronik. Yy, No dla właśnie dla tych kitesurfingów, nie? Kitesurfingów czy wing surfingów, ja nie pamiętam. E, no, no jest to bardzo taka dość, dość mała, mała plaża. O, bo to się kończy już tam. Tam dalej je, jest kurde bagna, jakieś lilie, jakieś, nie wiem co tam jest w ogóle. Nie. Byłem tam kiedyś, ale i, i, i jak ktoś, ym, jak ktoś będzie na, na, na tej plaży, to na tej plaży się nie da nurkować. Tak jak mówiłem, tu, tu jest bardzo płytko, będzie trzeba wypłynąć. O Boże, to nie wiem, jak trzeba wypłynąć daleko, daleko stąd, żeby mieć, nie wiem, yy, żeby mieć głębokość ok około pięciu sześciu metrów. Naprawdę trzeba, trzeba, nie wiem, z kilometr w tamtą stronę popłynąć motorówką, nie? Tak to się, się, się w ogóle nie, nie, nie... No co widzowie, ja, ja tu przyjechałam na rowerze, mam kask, żeby zobaczyć. I co? Żegnam się z wami na razie. Żegnam się z wami. Do, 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 do zobaczenia w następnym filmie. Pamiętajcie, to, to jest Syberia, oddalona od Kuźnicy o osiemset metrów. Tu jest, tu, tu jest właśnie świątynia tych kitesurferów i, i, i właśnie ludzie na, na, na tą płytką <clears throat> wodę mówią miękka melizna, mielizna, czy jakoś tak, no też zapomniałem teraz. Be, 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 mogę sobie cofnąć. No to żegnam się z wami, zostawcie suba i, i, i lajka i, i łapkę do góry, bo, bo, bo lecę dwa tysiące subskrypcji.